Pani Agnieszka Zięba-Dąbrowska. Witamy Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie Państwa, witam widzów Telewizji Republika.
Dzień dobry. Tak, cieszymy się bardzo, że możemy powiedzieć o tym wybitnym polityku, który ma swój pomnik przy Placu Trzech Krzyży w centrum Warszawy, blisko Sejmu, a tam piękny napis. Czy pani może pamięta ten napis, który jest na, na pomniku?
A Polska musi trwać wiecznie.
Tak, tak, proste zdanie i, i to przekonanie, że nasz kraj nie może zniknąć.
Niech to będzie cytat na dzisiejszy dzień.
A Polska musi trwać wiecznie.
I nie tylko.
To słowa Wincentego Witosa. Przyniosła pani bardzo piękny obraz y, pokazujący <clears throat> Wincentego z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Wtedy był już chyba premierem, prawda?
Tak, <clears throat> to jest obraz Anny Bartnickiej, Wincenty Witos, premier Polski, ze zbiorów Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego w Warszawie. Obraz ten właśnie powstał po tegorocznym plenerze w Przewięzi i nasze muzeum organizuje właśnie takie plenery malarskie z inicjatywy pana dyrektora Janusza Gmitruka i właśnie później artyści mogą pochwalić się swoimi dziełami. Akurat właśnie prezentowana w naszej placówce była wystawa dotycząca właśnie Wincentego Witosa.
Powiedzmy trochę o tym polityku, bo on trzykrotnie był premierem.
Tak.
<clears throat> Z czego zasłynął, jaki był, jaki był jego wkład w odbudowę polskiej niepodległości?
Przede wszystkim Wincenty Witos był jednym z ojców właśnie niepodległości, ale też był człowiekiem, który bardzo zasłużył się Polsce w najtrudniejszych czasach, ponieważ został premierem Rządu Obrony Narodowej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i wówczas, będąc premierem, właściwie naczelnik Józef Piłsudski wysłał swoich ludzi do Wincentego, Wincentego Witosa, żeby mu to ogłosić, że został premierem, zaproponować mu urząd prezesa Rady Ministrów, kiedy ten pracował w polu.
Tak, to słynna scena, tak. Kiedy przyjechali wysłannicy rządu polskiego, a on właściwie oderwany od prac polowych w ubraniu no, stosownym do okoliczności, prawda?
Więc tak, tak, więc widzą Państwo, że to przywiązanie jego do ziemi i do Polski jako ojczyzny no, było wyjątkowe. On oczywiście przyjął, przyjął ten urząd, ale trzeba powiedzieć, że kiedy właśnie nawała bolszewicka stała na przedpolach Warszawy, była już pod Radzyminem, wówczas Wincenty Witos i wcześniej zachęcał żołnierzy do walki, przebywając często na froncie i to on, i to on jakby mobilizował też całą, całą armię.
Tak. Chcielibyśmy teraz troszeczkę powiedzieć o tym, że przeżywamy w ostatnich latach, również za sprawą odnowy, odbudowy tego ruchu kół gospodyń wiejskich w całej Polsce, przeżywamy wielki renesans kultury ludowej w takim najlepszym tego słowa rozumieniu, prawda?
I to jedno szczęście, tak.
Tak, że nie taka cepelia gdzieś tam zepchnięta jako ciekawostka i ozdoba okolicznościowych imprez, tylko jako autentyczny ruch, który buduje tożsamość Polaków. My pokazujemy Państwu piękne...
Piękny kawał kultury. Kultura ludowa, kultura folkowa, kultura wiejska, która mnie bardzo zachwyca.
Tak, ale czekaj, tylko chciałam powiedzieć, że pokazujemy, pokazujemy Państwu tak. zdjęcia chat malowanych z Zalipia. To jest ewenement na skalę światową. Zalipie niedaleko Dąbrowy Tarnowskiej, Tarnowa.
To jest coś takiego, co narodziło się autonomicznie właśnie w tamtym rejonie, gdzie gospodynie wiejskie, i to już dość dawno, jeszcze zanim powstały te koła gospodyń wiejskich w takim, takim dużym natężeniu, one same zaczęły zdobić swoją przestrzeń życiową, żeby było pięknie. Zrobiło się z tego takie, taki ruch, tak modne, że potem żadnej nie wypadało nie mieć pomalowanej chaty. I malowane były nie tylko chaty, ale też budy psie, chlewy, stajnie, obory, studnie, wszystko. Więc jak tam Państwo pojadą, zobaczycie po prostu wieś jak z obrazka naprawdę malowaną. Dom Malarek to taka instytucja, która to koordynuje, ale pokazujemy to przy okazji rozmowy po to, żeby przedstawić Państwu to, jak wpływa bardzo kultura ludowa na nas współcześnie i jak piękny może być świat inspirowany naturą i ludzie, którzy żyją zgodnie z prawami przyrody, prawda?
Tak, właśnie jeżeli chodzi o tą, o tą wystawę, jest ona wyjątkowa właśnie dlatego, że, że kultywuje tą pamięć o tej kulturze ludowej, dlatego że ludzie, którzy no wcześniej żyli na, na polskiej wsi, no, mieli taką potrzebę wyrażania się wewnętrznie, zewnętrznie. I, i nawet obecnie właśnie w Zalipiu panie, które zajmują się malarstwem, prowadzone są tam również warsztaty malowania właśnie tych kwiatów.
Tak.
One, one mówią, jak słuchałam właśnie relacji, że nie ma tam jakiegoś szablonu, że jest to tworzone wszystko tak z wyobraźni.
Z wyobraźni.
No i taka powinna być kultura ludowa. Ona powinna być po prostu czystym dziełem ludzi, którzy czują to po prostu.
Tak. I też wytworem ludzkich rąk.
Wcale nie są wyedukowanym artystą, a potrafią stworzyć takie, takie dzieło sztuki, bo, bo Zalipie jest często używane przez współczesnych artystów w wideoklipach.
Tak. Wytworem ludzkich.
Miejsce, które jest wykorzystywane w filmach. No po prostu jest to perełka, nasza perełka.
Bo jest to bogata kolorystyka i wizualnie również przyciąga uwagę.
Tak. Także jak mają Państwo gości z zagranicy i nie bardzo wiecie, co z nimi zrobić już trzeciego, czwartego dnia, to do Zalipia zdecydowanie będą, będą zachwyceni.
Od razu do Zalipia.
Myślę też, że Wincenty Witos, bo od niego zaczęliśmy, ale też trzeba powiedzieć, on też cenił, prawda, naturę, przyrodę, potrafił się, potrafił z tego czerpać siły do swojej pracy jako premiera. No i myślę, że to tak powinno nam przyświecać w tym roku, w którym obchodzimy tę ważną rocznicę.
Zdecydowanie i też ta wieś, która się bardzo zmieniła od czasów Wincentego Witosa do dnia dzisiejszego, niech zachowuje te elementy, tak samo jak rolnicy niech zachowują swoją tożsamość, właśnie tą najpiękniejszą. I niech nas karmią.
A ja ze, tak. A ja ze, ze swojej strony chciałabym serdecznie wszystkich y, Państwa zaprosić do Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego.
Tak, proszę Państwa, to bardzo ciekawa instytucja.
Zapraszamy serdecznie.
Tam właśnie jest i pomnik Wincentego Witosa, i pomniki innych osób bardzo zasłużonych dla, dla rozwoju polskiej wsi.
Tak, mamy panteon właśnie rzeźb działaczy Ruchu Ludowego w ogrodzie.
Tak.
Ogród mamy piękny, pielęgnowany, także zachęcam.
Tak, to prawda. I sam budynek jest bardzo ciekawy, zabytkowy.
Sam budynek jest bardzo ciekawy, bo jest to karczma zaprojektowana przez Franciszka Marię Lanciego w połowie dziewiętnastego wieku, właśnie na Skarpie Mokotowskiej, u zbiegu Alei Wilanowskiej i, i właśnie ulicy Dominikańskiej.
Tak. Także bardzo blisko w centrum.
Tak, jest to takie w stylu renesansowym.
Bardzo piękne miejsce. Także zachęcamy. Dziękuję Pani za obecność.